Hejo, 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 z tej strony Aleksaa i...
Nikola.
I słuchajcie, w sumie... Nie, jeszcze raz, Boże, jeszcze raz. Hejo, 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 z tej strony Aleksaa i...
Nikola!
I na początku chciałabym Was przeprosić, że teraz chyba przez trzy czy przez cztery dni nie było filmu, nie było daily, ale mam strasznie dużo swoich prywatnych spraw do ogarniania, także w stajni jestem krótko i no, muszę je ogarnąć i wrócę na pewno z daily. I słuchajcie, dzisiaj jest bardzo ważny dzień i bardzo ważny vlog, ponieważ mam pierwszy trening od roku, od naprawdę roku z Dilą i z trenerem. I dodatkowo z nowym trenerem, który po prostu no, zgodził się do mnie przyjeżdżać, także ja jestem mega, mega zadowolona. Jest to Jan Mosakowski, e, zawodnik nie tylko skoków, nie tylko ujeżdżenia, ale i W K K W, jeździ międzynarodowe e, gwiazdki W K K W, także bardzo, bardzo chciałam z kimś takim trenować, bo jak wiecie, ja bardzo chcę iść w W K K W i do mnie przyjedzie, więc zaraz będziemy, miał, będziemy miały dzisiaj... <clears throat> Więc będziemy miały dzisiaj pierwszy trening, oczywiście delikatny, na razie bez skoków, Dila musi wrócić do formy. Bardziej trening taki ujeżdżeniowy, może będą drążki takie, żebym ja się też ogarnęła, bo no wiadomo, jeżdżę jak jeżdżę po takiej przerwie. Także zaczynamy, mega, mega, mega się jaram. No to jedziemy. Ubrałam się wyjątkowo na ten dzień, oczywiście różowa bluzeczka, do tego beżowe moje ukochane bryczesy z Horse Gloss z tym wysokim stanem i będzie różowy czapraczek z Kentucky, ten welurowy. Także na wyjątkową okazję, na pierwszy trening, wyjątkowy ubiór. <laughs> Halo, dzień doberek. Idziesz na trening? No, jak się z tego powodu czujesz?
Powracam do Nikola, biegnij po sprzęt.
Nikola, biegnij po sprzęt. Idzie.
Piękno.
Kentucky. Ale będziesz pięknie wyglądać.
Skokowe siodło?
Tak, skokowe, skokowe.
Dobra.
I co? Idę po sieczkę dla Dili, bo Dila zawsze dostaje przed jazdą sieczkę. A Prima co tam zaczepia? Ja wiedziałam zawsze, że ty starszych lubisz. Do źrebaka nie chciałaś ostatnio podejść innego.
Ale to żera.
No ale starszych to oczywiście zaczepia. Buzi, buzi, buzi. <laughs> Masakra Prima. Dobra, Dilutka sobie wcina. Całą michę sieczki z lucerny, bardzo ważne przed jazdą.
Zaraz mi do oka to wpadnie.
Trzymaj, trzymaj, a ja idę po resztę sprzętu. A Prima niech robi co chce, nastolatka. Prima też przyszła na sieczkę. <laughs> Na resztkę. Dobra, Dilucha, czyścimy się. Musisz przepięknie wyglądać, aby zrobić dobre pierwsze wrażenie. <laughs> Prima, dzisiaj już trzeciego bierzesz? Trzeciego. Olga, pomachaj. <laughs> Trzy, trzech w jeden dzień, masakra. Gorsza jesteś niż matka. <laughs> Lilka już gotowa na trening, tak pięknie wygląda. Zobaczcie, jaki teraz jest matching e, tego popręgu z Zandona z tymi ochraniaczami z Zandona. Piękny matching. Oczywiście buciki muszą być, bo Dila w nich się czuje najlepiej. No i różowy naczółek, różowy czapraczek. Księżniczka wygląda ślicznie. No i my trening dopiero mamy za jakieś dwadzieścia pięć minut, ale już stępuję z Dilą, ponieważ mamy takie zalecenie z, klini- z kliniki, aby jak najwięcej stępować, żeby ona była ciągle w ruchu w stępie, dlatego żałuję, że nie mamy karuzeli w Rio, ale może coś z tym zrobimy. No, ona musi być cały czas w stępie, bo jej brakuje mazi w stawie, a podczas stępu ta maź się najlepiej jakby wytwarza. Także też przed treningiem dużo stępa, po treningu dużo stępa i najlepiej jeszcze w ciągu dnia spacerki bez jazdy do lasu czy gdzieś, także będziemy też chodzić. No i będzie spoko, nie Dilucha? Tylko bądź grzeczna, proszę, nie brykaj mi, bo wczoraj mi też tak brykała, że prawie spadłam. No, grzeczna bądź, nie zrób siary przed nowym trenerem. A Prima znowu będzie atakować Nikolę. <laughs> Dobra, stępujemy. Stępujemy sobie i czekamy. Dobrze, że jest Nikola dzisiaj. To nagra nam pierwszy trening. Także spoko. Ale te chmury mi się nie podobają i jak zaraz zacznę, zacznie padać, to ja się normalnie popłaczę. Co ty odwalasz znowu? Grzeczna bądź, siary nie rób.
Jestem już po treningu. Teraz Nikola stępuje mi Dilę.
No dawno nie siedziałam na niej w ogóle.
No, w ogóle no, Nikola tak dawno nie siedziała na Dili, że moje strzemiona są jej dobre. <laughs> Tak urosła. No ale co do treningu, to Boże, jak było genialnie, było naprawdę super. To był pierwszy trening od roku na Dili. I słuchajcie, muszę wam powiedzieć bardzo ważną rzecz. Jak długo znacie Dilę, to wiecie, że żeby ona ładnie szła na kontakcie, to naprawdę trzeba było się mocno wysilić. W sensie, wiecie, żeby tak ładnie główkę zaokrągliła, żeby weszła na kontakt, żeby ładnie było ją czuć na wodzy zewnętrznej. To było przed ciążą, w sumie nawet w trakcie ciąży, nie lada wyzwanie. Czasem praktycznie nie, nie dało się tego zrobić, szła zaparta na wędzidle.
A teraz słuchajcie, odkąd urodziła, od pierwszej jazdy po ciąży, na nią się tylko wsiada i ona już robi tak główkę. I od razu wchodzi na kontakt. Ja po prostu, ja nie wiem, co jej się stało przez tą ciążę. Nie wiem, co jej się poprzestawiało w głowie.
Macierzyństwo ją wymęczyło.
Nie wiem, nie wiem, co jej się przestawiło w tej główce, ale to było po prostu niesamowite uczucie, że ja na niej stępowałam, kłusowałam i nawet galopowałam. I cały czas miałam tak cudowny kontakt, takie fajne uczucie, że no ja nie wiem, no jest taka mięciutka w pysku, taka fajna, taka delikatna, jak nigdy Dila. No po prostu jak, jak, nie, <laughs> jak nigdy ten koń. Ona się tak zmieniła. Ja jestem zachwycona. To był pierwszy trening, a miałam takie dobre wrażenia, takie od niej, takie odczucia super. Tak mi się ją dobrze prowadziło, że no oby tak było. Zawsze. Oby tak było zawsze. <laughs> Super. No i pojeździliśmy sobie nawet podwyższone drążki, kawaletki i oczywiście Dilunia pokazała, że szczupaki wracają. Tak, tęsknili się za szczupakami, to macie szczupaki. I pokazało, na co ją stać. Po prostu ona się tak cieszyła, potem po każdej przeszkodzie brykała. Ona się tak cieszyła, że ona wraca, że ja tylko jej pokazałam pierwszy raz tą kawaletkę i już czułam pod sobą. Mhm, idzie Dila. I, <laughs> i wiedziałam, że to jest to, nie? Boże, Diluśka, no wracasz, wracasz, tak się cieszyłaś, nie? No teraz już Nikola stępuje, chyba pół godziny już stępujemy, nie?
No, ale to ważne.
No, bo właśnie też długo, żeby stępować po treningu, żeby Diluni ta noga się porządnie rozeszła i przed jazdą, i po jeździe. No ale już będziemy wracać, tylko bacik gdzieś zostawiłam. Idziemy po mój bat, po ochraniacze, bo Dili zdjęłam ochry, żeby jej nóżki odpoczęły już. Chodź, chodź Dilutka. Chodź, no chodź, to już też do domu. Chodź, jeszcze kawałek, ej, to zasłoniłam. E, dobra. Nikola, jest nawet mój kask ci pasuje, nie?
No.
<laughs> No i, i co? I idziemy na kolacyjkę, bo już się dwudziesta trzydzieści zrobiła. Także... Ale się ucieszę! I za tydzień znowu mamy trening, za tydzień we wtorek znowu. Także super, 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 super. No siadaj, Nikola, w tych krótkich spodenkach.
No i trochę <laughs> obdarta. Dobra.
No patrzcie w ogóle, co ma Nikola. Tutaj. Gdzie jeszcze?
Tutaj mam, ale to już trochę... O, no tutaj.
<laughs> Tu.
Ała.
Na łokciach Nikola się wywaliła na rowerze. Także no. Ej, zrobię ci jeszcze zdjęcie, jeszcze sieć.
<laughs> Dobra.
Zrobię ci zdjęcie. Siadamy z wielkoluda
Dobra. Nogi ze strzemią.
i mocno się <laughs> odbij.
Czuję.
Dobra.
Idziemy.
Wracamy. Zrobimy porządny spa.
Trzymaj się.
Schłodzimy porządnie nóżki. Tak. Ale jest ładne niebo. Boże, jakie super ujęcia są. Patrzcie to, jakie ładne niebo. Uuu, piękne.
Super byłaś, tak się cieszyłaś, nie Dilunia? Tak się cieszyłaś, nawet na takie kawaletki. Ej, ale nie wycieraj się o Nikolę, halo, poziom, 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 poziom.
Halo? Ja nie... No.
Dila, nie wycieramy się o człowieka, nie wolno. No, nie wolno rok tak robić. Dobra, bierz wszystkie rzeczy, weźmiesz ochraniacze i ten, i bacik, i wodę, i czapkę. Ja biorę Dilę i źrebaka, który jest tam. Chodź, kochanie ty moje, no chodź. Taka szczęśliwa Dilutka była. Rok bez skoków. Rok bez skoków. Jak ty to przeżyłaś? Nie? Matko Boska, taka szczęśliwa Dilunia była. Chodzimy poziomie, ale zobaczcie, jaki Dila ma już mniejszy brzuch. No powiedzcie, że ma mniejszy. Widać tak w kamerze? Widać, nie? Że jest mniejszy.
Mhm.
No. Wciąga się ładnie, jak koń wrócił do pracy. Gdzie jest Prima?
Gdzieś tam.
<laughs> Kulululu.
Na drugą stronę.
O, jak fajnie. No, jak fajnie. Po takim wymagającym treningu. <laughs> Chcesz iść na trawę do Primy? To idź, Prima gdzieś tam stoi. No idź sobie. No tak. Tu chcesz? Proszę. Tu też możesz. Jesteś wolna. Idź. Wrócimy już, Dila, do domu. Już starczy tej trawy. Ciemno się już robi. <laughs> Ale zasłużyła, była super, naprawdę. To był chyba najlepszy trening z tych wszystkich, co miałam, nawet jak jeździłam na Dili regularnie. Bo była taka fajna. Woda idzie, <laughs> źrebak wychodzisz już po wodę, ale daj matce się napić.
Eee, ciężkie.
Daj się matce napić. Proszę bardzo. Matka się bardziej napracowała <laughs> niż ty. Boże. Ja właśnie nie wiem, czy już wam mówiłam, czy nie, ale dopajam Dilę z wiadra, aby na pewno wypiła tyle wody, ile potrzebuje, bo z poidła za wolno koniom leci i konie tak nie bardzo lubią pić z poidła. Ale jak ma tutaj wodę, to
Zaraz to będzie trzeba dolać. Połowy nie ma.
no, napij się, napij się. No. Ty chcesz mi sprzęt pochować? Możesz mi pochować, bo mi się nie chce. <laughs> No. Mimo tego, że ma to poidło, to i tak wolała się napić z wiadra. A wiecie, wolę, żeby się napiła z wiadra, a nie żeby stała odwodniona.
To ty posprzątaj Sprzęt idę dolać wody.
Dobra, to możesz iść dolać jeszcze, żeby miały potem. Nie, Dilunia? Dobra woda z wiadra, nie? Wiele lepiej się pije. Dobra woda. <laughs> Dila. Meszyk? Nie reagujesz dzisiaj? <laughs> Boże, jak już ona stoi przy tym korycie i czeka na kolację. Jeszcze tym swoim wymownym spojrzeniem. Przynieś kobieto kolację. <laughs> Jezus, niemożliwe. Niemożliwe. Robimy teraz z Nikolą pudełeczka. Dila już dostaje minimalną ilość Brandona, już po prostu dwie garstki i już teraz więcej tej nowej paszy. I jak się nam Brandon skończy, już zostało go tylko tyle, malutko, to już cała miareczka będzie tej nowej paszy. Łagodnie przeszłyśmy na nową, także super. Dajesz teraz dużo sieczki. No pewnie, rozwal całą po tym. Będziesz tu zamiatać.
No dobra.
Musisz mi kiedyś te pudełka znowu umyć, bo syf.
Mm. Jak będziesz miała trening, Mati cię będzie nagrywać, to mogę.
<laughs> Dobra. Teraz, teraz się trochę komplikuje, także ci pomogę.
No dobra.
<laughs> Z tymi rzeczami tu. <laughs> Lusia dostała już swoją upragnioną kolację. Wcina z Primo. I my teraz zajmiemy się nóżkami. Czyli trzeba z piachu <clears throat> po kulanku nóżki ładnie wyczyścić.
A przody tylko czy tyły też?
Yy, tyły też.
O, się wywalę zaraz.
<laughs> A ma jeszcze zimne te nogi, fajnie, bo długo chłodziłyśmy i te nogi są jeszcze zimne. Więc długo trzyma fajnie. Dobra, jedna jest. I teraz bierzemy naj, nasz ice żelik na łapę i wcieramy w girkę.
W końcu powraca wcieranko.
No, jejku, Dila, jak ty dawno wcierana nie byłaś, nie? Nie no, ostatnio też już ją wcierałam, jak jeździłam. Ale jednak długo przerwy. Porządny masaż nóżek na wieczór. W ogóle muszę odkopać te moje ochraniacze chłodzące, wibrujące i będę je też robić. Ale no nie wiem, gdzieś w piwnicy leżą.
Gdzie ty je masz?
W sumie dawno mi nie były potrzebne. Ale teraz już się przydadzą po treningach. Także muszę je znaleźć. Będziemy robić. No. Także tyle. Ej, słuchajcie, to jest północ, serio północ, pełnia księżyca prawie nade mną świeci, a ja wracam do stajni i właśnie wjeżdżam do Rio. A czemu? Bo zapomniałam dać Dili hormonu. Boże, ja już się szykowałam do mycia ładnie w domu po treningu, nie? I mówię, kurde, nie dam hormonu. No, ona musi dostać ten hormon, bo wiecie, to są jakby jak tabletki antykoncepcyjne. No trzeba codziennie brać o stałej porze. No o stałej porze dzisiaj nie dostanie.
Bo stała pora to jest jakoś osiemnasta, dziewiętnasta, ale chociaż dostanie dzisiaj. Trochę spóźnione, ale dostanie, bo mogłoby, no, by, mogłoby nam się to wszystko popsuć. A odkąd teraz y, dostaje ten hormon, już chyba trzeci tydzień leci, czy drugi? Nie, trzeci już chyba. To nie ma w ogóle rui i nie ma w ogóle kolek i nic jej nie boli. Także to był, słuchajcie, chyba strzał w dziesiątkę. Sorry, że mnie nie widzicie, ale no ciemno jest w Rio. O, zapalę wam światło. Tu. Świeci? O, ha. No, y, ja już właśnie wjeżdżam do stajni. I... Eee, Boże, a jutro na siódmą znowu praktyki, już powinnam spać. I w ogóle tata mi dał nowe pudełko y, rękawiczek, bo już mi się tamte kończą. A wiecie, hormon trzeba podawać w rękawiczkach, bo by to na mnie wszystko przyszło. No, także Dilka będzie miała jeszcze wizytę moją. Przez cały dzień dzisiaj w stajni nie pobrudziłam się tak, jak teraz w pięć sekund. Dila mnie osmarkała. Masakra.